Leżał u nas mężczyzna, nie wiem kim był, oficer w każdym razie. No i jest decyzja amputacji nogi. I cztery z nas zostały wybrane, żeby wziąć na noszach tego mężczyznę na Mokotowską do szpitala. Jak strasznie ciężki był. Wiem, że ja tą 1/4 to ledwo miałam siłę utrzymać. Doniosłyśmy tam do tego szpitala. Tak pamiętam tego lekarza. Te trzy, żeby wyszły, a ja mam tą nogę trzymać. I na moich oczach dosłownie piłą ta noga została odcięta. I w pewnym momencie musiałam mieć bardzo głupią minę. Co ja mam z tą nogą zrobić? Wyrzuć to na korytarz. Ja wyszłam na korytarz, a tam pełno rąk, nóg. Jak tu wyrzucić nogę? Wiem, że ja ją postawiłam. Bo mi się wydawało, że godniejsze jest dla nogi stać, niż ją tak rzucić.